Witajcie, Joanna Chołuj z tej strony, J C Lady z kanału J C Lady Edukacja Alternatywna. To jest taki teścik, ponieważ filmuję na e, nowym telefonie, ale kilka słów miałam ochotę powiedzieć o e, mojej książce, która myślę pierwsza znajdzie się e, w internecie. Mowa o mitologii porównawczej. Mitologia porównawcza e, to jest porównanie mitologii słowiańskiej i mitologii wedyjskiej, czyli hinduskiej w sumie, ale dokładnie wedyjskiej, czyli tego panteonu bogów z e, Wed. Chyba wejdę do samochodu, bo trochę mi pada na telefon. Albo nie, po prostu szybko skończę ten film. Tam jest choinka w tle. Jesteśmy w miasteczku w Polsce, tam gdzie mieszkam. Ta książka porównuje mitologię wedyjską i mitologię um, słowiańską. I y, zrobię jeszcze dziesięć filmów, y, w których opowiem dosyć dokładnie, o czym jest ta książka. Zapraszam.